Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Wzywam was do wierności Trójcy Przenajświętszej oraz naszej Królowej i Matce. Człowiek musi nieść dobro, które jest duchowym naczyniem hojności i łaskawości, by człowiek otrzymał Bożą łaskę, o ile poprzedza go posłuszeństwo. Kroczcie ręka w rękę z dobrocią. Nie zapominajcie tej wielkiej cnoty, owocu Ducha Świętego, która przemienia człowieka, prowadząc go do działania z łagodnością. Ludzkość znajduje się między dwiema siłami, potęgą dobra i potęgą zła. Dlatego musicie trwać mocni w wierze, bez zawahań, zanim zło będzie poddawać was próbom. Skoro już zły zdołał wywołać podział w ludzie Bożym, w rodzinach, między braćmi, we wspólnocie, między pasterzami Bożego stada i tworzy poważne i nienaprawialne przepaści wewnątrz ludzkości. Bunt przeciw dzieciom Bożym zaczął się już wcześniej. Rozwinął się po cichu, dlatego teraz przyszło wam zbierać plony tego pokolenia, w którym przeważa chwast. Pszenicy, którą widzę, jest mało, lecz ta niewielka w swej ilości pszenica w większości zrodziła się pod osłoną naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa i z posłuszeństwa naszej Królowej i Matce. To jest lud wierny Bogu. Ten, który posiada siłę tych, którzy zjednoczeni składają w ofierze wszystko, co ich spotyka z miłości do Przenajświętszej Trójcy i dla zbawienia dusz. Ci, którzy wierzą, wiedzą, że mają być jak dobry zakwas. I kiedy w tym ludzie jeden ktoś tylko wykona jakiś dobry, dobry uczynek, to ten dobry uczynek zostanie przyjęty przez wszystkich lub za wszystkich i obejmuje w sobie wszystkie stworzenia świata. Czego wam brakuje, dzieci Najwyższego? Zaufania do Boga, żebyście Go znaleźli. Wiara prowadzi was do poznania Boga, ale poznanie bez zaufania jest martwe. Wiara bez zaufania do Boga jest pusta.
Trudzicie się, by przygotować fizycznie miejsca schronienia, nie decydując się uprzednio na zmianę życia. Nie nawracacie się, a chcecie dotrzeć do kryjówki, by się ochronić. Lecz gdzie jest wasza wiara? Nie, dzieci Boże, nie uda wam się schronić w kryjówce, o ile się wcześniej nie nawrócicie, chociażby w ostatniej chwili. Wzrastajcie wewnętrznie. Patrzę, jak wciąż pozostajecie tak samo aroganccy, interpretatorzy Bożego prawa, obłudnicy. Sądzicie, że wiecie wszystko i gdy otwieracie usta, wasze ego wylewa się obficie, że aż wywołuje mdłości. Osłabiacie się przez ludzkie afekty, nie myśląc o tym, że nie są wieczne. Żyjecie, przechwalając się, i tylu jest wilkami w owczej skórze. Nie zmiękczacie swoich serc. Kamień pychy i ludzka głupota ciążą bardziej u większości. Myślenie wyłącznie o sobie samych, o tym, co was osobiście dotyka, prowadzi was do wpadnięcia w przepaść samouwielbienia, waszego ego, z której nie wyjdziecie, o ile nie umieścicie brata przed sobą. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się. To, co zostało zapowiedziane, się spełnia i znajdujecie się bliżej tego, o czym sądzicie, że jest daleko. Ludzkość przestała wierzyć w Boga. Sądzi, że Go nie potrzebuje. Biedne stworzenia, analfabeci duchowi, którzy przez swą arogancję i wiarę w to, co światowe, bardziej niż w to, co Boże, oddalacie się od zbawienia. Wielkie potęgi walczą o władzę i przygotowują się, by doprowadzić do spełnienia się objawień. Nie zapominajcie, że kiedy ludzkość znajdzie się w chaosie, ukaże się niegodziwiec, którego macie wypędzić z życia każdego i każdej z was. I dlatego musicie być nawróceni, przekonani i umocnieni w wierze. Módlcie się, módlcie się, aby wasi bracia oddaleni od Przenajświętszej Trójcy się doń zbliżyli i żałowali za grzechy i się nawrócili. Módlcie się, módlcie się za Kościół Chrystusa, Wywoła zaskoczenie pewnym orzeczeniem. Módlcie się, wulkany wywołują tragedię na ziemi. Umiłowani Przenajświętszej Trójcy, Legiony Niebieskie, my jesteśmy gotowi, by przyjść z pomocą tym, którzy o to poproszą. Nie słabnijcie. Nie powierzajcie się w ręce tych, którzy manipulują ludzkością. Bądźcie wytrwali i zachowujcie pokój wewnętrzny. Zachowujcie pokój, pogodę ducha, roztropność. Okazujcie dobre serce sobie samym i waszym braciom. W Przenajświętszej Trójcy i dla Przenajświętszej Trójcy wszelka cześć i chwała. Święty Michał Archanioł. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, 18 kwietnia 2021.